Dlatego komunikuję się bezpośrednio z Tobą, jeśli czujesz się bezradny w sytuacji, w której się znajdujesz, dopóki nie zaczniesz ufać Bogu, nigdy nie będziesz miał prawdziwej i trwałej siły, dopóki nie zaczniesz ufać Bogu w sprawie odbudowy Twojej rodziny. Zawsze będziemy odczuwać skłonność do poddania się. Izajasz 40:29 stwierdza, że daje siłę zmęczonym i zwiększa siłę słabych. Wiara w Boga rodzi nieustraszoność, rodzi wytrwałość i odwagę. Kiedy Piotr chodził po wodzie, działo się tak dlatego, że całkowicie zaufał, co oznaczało, że prawa naturalne nie rządziły, ponieważ jego zaufanie pokładano w Bogu. Prawa grawitacji i fizyki nie miały żadnego znaczenia, ponieważ całkowicie zaufał Bogu. Jednak w chwili, gdy jego pewność siebie osłabła, gdy zaczęły wkradać się wątpliwości, zaczął tonąć. Posłuchajcie mnie, kiedy mówię, że najbardziej odporni spośród nas są ci, którzy całkowicie ufają Bogu. Hiob nie byłby w stanie stawić czoła temu, co go spotkało, i pozostał wierny, gdyby nie w pełni zaufał Bogu. Abraham nie zbliżyłby się do momentu poświęcenia swojego jedynego syna, swojego cudownego syna, gdyby nie zaufał Bogu. Pozwól więc, że zapytam, czy masz prawdziwą siłę? Czy masz wiarę w Boga? Osobiście modlę się o nieograniczoną wiarę. Chcę wierzyć każdym włóknem mojej istoty, że Bóg może dokonać niemożliwego, że może użyć mnie dla swojej chwały, że może uleczyć blizny bolesnej przeszłości. Chcę mieć nieograniczoną pewność siebie, niezachwianą pewność. Dlatego zachęcam Cię, abyś zaufał Bogu, zaufał Mu całkowicie, całkowicie. Nie kwestionuj, nie kalkuluj, po prostu Mu zaufaj. Są chwile, kiedy po prostu trzeba zanurzyć się w Słowie Bożym, a czasem kazanie nie jest równoznaczne ze słowem zachęty. Aby to zrobić, musisz słuchać Boga poprzez Jego Słowo. Dlatego dzisiaj modlę się, aby podczas czytania tych fragmentów Pisma Świętego Duch Boży zaczął działać w Twoim sercu, umyśle i duszy, budząc Twoją wiarę i spotykając się z Tobą, gdziekolwiek jesteś, w jakiejkolwiek sytuacji, aby przypomnieć Ci, że Pan wciąż troszczy się, nadal Cię kocha, a Jego obietnice są nadal prawdziwe.
2 Koryntian 1, 3-4. Błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który nas pociesza we wszystkich naszych uciskach, abyśmy mogli pocieszać tych, którzy są w jakimkolwiek ucisku z pocieszeniem, jakim sami jesteśmy pocieszeni przez Boga. Chcę, żebyście zastanowili się nad niektórymi kwestiami zawartymi w tym fragmencie. Nasz Bóg jest miłosierny i okazuje współczucie. Dał nam cudownego Ducha Świętego, aby nas pocieszał we wszystkich naszych trudnościach i problemach. Tak więc, chociaż spotykacie się z bólem, owszem, i możecie napotkać nieprzyjemne sytuacje, według Słowa Bożego pozostaje jedna prawda. Służymy współczującemu i kochającemu Bogu, który nas pociesza we wszystkich naszych udrękach. Inne fragmenty, nad którymi warto się zastanowić, to Rzymian godzina 15:13. Niech Bóg nadziei napełni was wszelką radością i pokojem w wierze, abyście dzięki mocy Ducha Świętego obfitowali w nadzieję, oraz Psalm 23, 4. Nawet choćbym szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twoja laska i Twoja laska mnie pocieszają. Podoba mi się, jak to ujął psalmista. Nawet jeśli będę szedł najciemniejszą doliną, równie dobrze mógłby powiedzieć, nieważne, dokąd idę, nawet jeśli będzie to źle wyglądać. Przyłgnij do Jezusa Chrystusa z Nazaretu, a On z pewnością ci teraz pomoże. Przejdźmy do modlitwy, Panie Boże Wszechmogący. Ten świat może wydawać się ciemny, ale patrzymy na Ciebie, Jezu, jako na promienne światło, które oświetla naszą drogę. Modlę się, Panie, aby cały ciężar przeszłości, cały ból i strata, które dręczą serca tych, którzy słuchają, zostały podniesione przez Twoją wieczną moc. Filipian 4, 6-8 uczy nas, abyśmy nie martwili się o nic, ale w każdej sytuacji poprzez modlitwę i wdzięczność przedstawiali swoje prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł naszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Wreszcie, bracia, skupcie się na wszystkim, co jest prawdziwe, szlachetne, słuszne, czyste, piękne i godne pochwały.
Nasza nadzieja na jutro jest mocno zakotwiczona w Tobie, ponieważ nigdy nie zawodzisz. W Tobie pokładamy wiarę, bo Ty jesteś wierny, nawet gdy my jesteśmy niewierni. Decydujemy się zwrócić do Ciebie, decydujemy się Ci zaufać, bez względu na ból i okoliczności. Decydujemy się modlić dzisiaj zgodnie z Twoim słowem, decydujemy się nie martwić, ale wierzyć, że zawsze jesteś z nami i kontrolujesz nasze uzdrowienie. Modlimy się za wszystkich, którzy teraz słuchają i oświadczam, że złamane serca są dzisiaj naprawiane w imieniu Jezusa. Zmartwione umysły znajdują spokój. Prosimy, Duchu Święty, abyś był tak blisko nas, abyśmy mogli odczuć Twoją obecność w naszych sercach i domach. Zrzucamy na Ciebie, Panie, wszystkie nasze ciężary i ufamy Tobie. Uwolniłeś nas i uzdrowiłeś w przeszłości i uczynisz to ponownie w każdym okresie naszego życia. Przypomnij nam, jak uczy nas Twoje słowo, że nie stawiamy czoła burzom sami, ale Ty zawsze jesteś z nami. Dziękujemy za opiekę nad nami. Dziękujemy, że pokój Twojej kochającej i potężnej obecności strzeże i chroni serca i umysły wszystkich, którzy słyszą. Ojcze, dziękujemy Ci za wysłuchanie tej modlitwy. Niech tylko pokój, który od Ciebie pochodzi, uspokoi nasze serca i podtrzyma nas w trudnych chwilach życia. Módlcie się, aby pomógł nam nie dopuścić do niepokoju naszych serc, bo nie taka jest Jego wola wobec nas. Bądź błogosławiony teraz i na wieki wieków, Panie Jezu. Amen. Drodzy przyjaciele, nasza dzisiejsza modlitwa skupia się na naszych nawykach. Nawyki mogą ujawnić ważne rzeczy na temat naszego życia. Odzwierciedlają nasze myśli, nasze priorytety i, co najważniejsze, to, gdzie jest nasze serce. Jest zawsze w jednym z dwóch miejsc, z Bogiem, w Jego woli i posłuszeństwie Jego Słowu, lub w świecie i w ciemności. Kiedy mówimy o ciemności, nie mamy na myśli tylko czarów i złych rytuałów. Ciemność to brak Boga, to oddalenie od Niego. Bóg jest światłem. Bóg jest życiem. Jezus oświadczył w Ewangelii Jana godzina 8:12: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia.
Dlatego Biblia nawołuje nas, abyśmy nie dopasowywali się do tego świata, gdyż postępując w ten sposób, znajdziemy się w ciemności, poddając się władzy, która nie jest boska. Pismo Święte nieustannie nam przypomina: nie lękajcie się, bo w Jezusie nie ma lęku. Jeśli będziemy Go naśladować, będziemy w światłości, o zdrowym umyśle, pełni mocy i miłości. Jeśli jednak pozwolimy, aby zdominował nas strach, pogrążymy się w ciemności, ponieważ w Panu nie ma miejsca na strach. Często słyszymy wyrażenie postępujcie według wiary, a nie dzięki widzeniu. Oznacza to, że gdy idziemy wiarą, widzimy Jezusa, ponieważ Słowo Boże oświetla naszą drogę. Kiedy jednak kierujemy się ludzkim wzrokiem, widzimy tylko ten świat, pogrążony w ciemności. Chodzenie wiarą oznacza życie w świetle Boga, a nie w ciemnościach tego świata. Gdzie więc są twoje nawyki? Czy prowadzą cię do chodzenia wiarą, w świetle Jezusa, czy też prowadzą cię do świata ciemności? Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że codzienne nawyki mogą zaprowadzić ich w mroczne miejsca. Ciemność to nie tylko piekielny zakątek zamieszkany przez demony. Może objawiać się w życiu codziennym, gdy Bóg nie jest na pierwszym miejscu. Niektórzy stają się niewolnikami pracy, ambicji, zazdrości. Ważne jest, abyśmy dbali o swoje nawyki, ponieważ wyznaczają one naszą ścieżkę. Obyśmy przed Panem szukali pobożnych nawyków, które przybliżają nas do Niego. Galacjan 6:9 zachęca nas, abyśmy wytrwali w dobru, gdyż we właściwym czasie zbierzemy nagrodę, jeśli się nie poddamy. Jako lud Boży musimy wypracować sobie nawyki skupione na Jezusie Chrystusie, traktując priorytetowo codzienną komunię z Duchem Świętym. Rozszerzenie listu do Efezjan godzina 5:18 przypomina nam: nie dajcie się zdominować winu, bo to prowadzi do niegodziwości, zepsucia i głupoty. Wręcz przeciwnie, bądźcie napełnieni Duchem Świętym i stale przez Niego prowadzeni. Kiedy jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, oznacza to, że zawsze jesteśmy pod Jego przewodnictwem. To stan całkowitego polegania, nie polegania już na własnych możliwościach, zasobach czy kręgu społecznym, ale raczej na Duchu Świętym, dzień po dniu.
Dlatego tak ważne jest napełnienie Duchem Świętym. W tym stanie stajemy się bardziej wrażliwi na głos Boga, nasze serca otwierają się na Jego wskazówki. Z pomocą Ducha Świętego możemy czytać, rozumieć i cieszyć się Słowem Bożym w nowy sposób. Dlatego istotne jest kultywowanie codziennego nawyku spędzania z Nim czasu, rozwijając głęboką i znaczącą relację z Panem pod przewodnictwem Ducha Świętego. Teraz w modlitwie, Ojcze Niebieski, wyrażam Ci moją wdzięczność i uwielbienie. Dziękuję Ci, że jesteś więcej niż wystarczający, że zaspokoiłeś wszystkie moje potrzeby. Dziękuję za dar życia, zdrowia i nowych możliwości. Dziś, Panie, proszę Cię, abyś pomógł mi być wierzącym całkowicie zależnym od Ciebie, aby Duch Święty wywierał na mnie stały wpływ, prowadząc mnie we wszystkich aspektach mojego życia.